Hej, siemaneczko, witajcie moje kochane mordeczki, z tej strony oczywiście Patryk Taksi ZRT Malinowski, a to jest kolejny odcineczek z Super Spell Heroes na moim kanale. Witajcie, słuchajcie, serdecznie. Chciałbym wam tylko na początku zaznaczyć, że przypominam, że rejestrując się z linku w opisie po 5 wygranych bitwach dostajecie, słuchajcie, starter pack, dlatego zapraszam was serdecznie do gierki. Link do rejestracji znajdziecie w opisie. W ogóle to na 5. levelu to nie jest prawda, ja tam powinienem napisać, że po 5 wygranych, więc taka mała dygresja na początek. Moje kochane mordeczki, słuchajcie, mamy dużo zarejestrowanych uczestników, słuchajcie, także mega się z tego powodu cieszę. Klan nam się już, słuchajcie, powoli zapełnia, także super. No i możemy zaczynać. Mordeczki, nasz Zenron powolutku się rozwija, ja sobie odbiorę dziennie nagrody. Dzisiejszy odcineczek, słuchajcie, zaczniemy od czegoś fajnego. Za chwilkę wam pokażę, sekundka. Słuchajcie, generalnie chodzi mi o wypełnij i rzuć zaklęcie. Jest to mega fajna rzecz, słuchajcie, z tym, że pamiętajcie, że tutaj musicie uważać. Możecie zdobyć naprawdę kozackie nagrody pod warunkiem, że będziecie naprawdę mocno się starać, a tych nagród jest naprawdę sporo. Na czym, słuchajcie, na czym polega to wyzwanie? Na dole macie, słuchajcie, napisane. Fale tworzące nowe elementy pojawiają się znacznie rzadziej, ale całkowicie wypełniają pole gry. Czyli pamiętajcie, aby skutecznie wykorzystywać, słuchajcie, cały zapas swoich kart na, słuchajcie, swojej talii. Jeśli przegrywasz walkę, stracisz jedną próbę do tego wydarzenia. Jak widzicie, słuchajcie, ja mam tutaj dwie próby, tak, i kolejną dostanę za 44 minuty. Poziom obu bohaterów i ich zaklęć jest ograniczony do poziomu wydarzenia słabszego bohatera. I to jest fajne, słuchajcie, bo jesteście tutaj po prostu na równi. Twój poziom gwiazdek nie zmienia się pod wpływem zwycięstw i porażek w tym wydarzeniu. Słuchajcie, za chwilę to zagramy. Najpierw jednak coś mi się tutaj świeci. Powiedzcie mi, co to takiego? Mapa, mapa, mapa. Dobra, nieważne, okej. Dobra, w takim razie, słuchajcie, ja tutaj jeszcze was wszystkich zapraszam serdecznie do klanu. Mamy jeszcze 19 wolnych miejsc. Wpadajcie, mordeczki, i gramy razem. Dobra, słuchajcie, jak widzicie, ja już jedno odebrałem. To jest tak, to jest za pierwsze, to jeszcze mogę odebrać, ale no, słuchajcie, tutaj dodatkowe są nagrody za oczywiście bilet, którego ja nie mam, no ale cóż. Dobra, walczymy. Pamiętajcie, że tutaj wszyscy mamy równe szanse i skupcie się, żeby naprawdę wykorzystać w pełni całą waszą talię, którą macie na ręce, ponieważ jeżeli tego nie zrobicie, prawdopodobnie przegracie. No dobrze, kochani, Crazy Sheep 73412 Bronek, o kurczę, ale gildyjka. Dostosowujemy się do niego, więc no, dobra, przygotuj się. Czy on ma jakąś tarczę? Strzałka paraliżująca, niedobrze. Okej, jedną mi zdążył za to zabrać. Poczekamy i zrobimy tak. Następnie tak. Dobra, zablokowana. Pięknie, bardzo ładna blokada, słuchajcie, i możemy mu teraz zrobić kulę ognia. No i jak widzicie, pamiętajcie też, obserwujcie, co wasz przeciwnik ma na ręce, to też jest mega ważne. Dobra. Dobrze, to mnie zdąży uderzyć.
Nie wiem, co to się stało za bardzo. Dobra, wykorzystujemy w 100%, słuchajcie, resztę swoich ataków. Pięknie. No i teraz powinno mi calutko zapełnić. Bardzo dobrze. Okej, healować się. Możemy się przehealować troszeczkę. Jest! Nie, nie zdążyłem! Kurczę bela, dobra. No nic, trzeba uważać, trzeba uważać, mordeczki. On ma teraz potężny cios. Nie chciałbym tym dostać, uwierzcie mi na słowo, nie chciałbym tym dostać. Ale dobra, za chwilę i tak już mi się uzupełni cała. Jak widzicie, bardzo ładnie to zrobiłem. No dobra, no dobra, no dobra, czekamy. Okej, osłonka mu... Nie! Kurczę, nie trafiłem. Dobra, słuchajcie, próbujemy go atakować teraz na pełnej parze. Ale jeżeli on mnie, słuchajcie, trafi tym, będę miał przerąbane. Dobra, uleczymy się jeszcze raz. Dobrze, pięknie. No i okej, mamy, słuchajcie, turbo zaklęcia. Leci, słuchajcie, już w niego meteoryt. Ja szybko jeszcze tarcza. Pięknie. I wygraliśmy. Mamy kolejne zwycięstwo, mordeczki. No ale to była, słuchajcie, dość prosta walka. Trafiliśmy na słabszego przeciwnika i to mi się podoba. Ale w momencie, gdy, słuchajcie, trafimy na kogoś lepszego, już będzie ciężej. Dobra. Odbieramy, słuchajcie, za kolejne wyzwanko. To już jest nasza trójeczka. Dziękujemy i odbieramy. Dobra, co my tu mamy? Wydarzenie. Odkrytą skórkę. Mgliste bagno, Zenron. O proszę, mordeczki. A więc czy dostaliśmy w tym momencie... Wow, co to jest? Esencja można wykorzystać jako dla księg zaklęć blokujące zaklęcia. Super! Dobra, ale mordeczki, słuchajcie, mamy już ją odblokowaną? Tak jest! Nie, czy mamy, czy nie? Czekajcie, sekundka, zaraz to sprawdzę. Kup fragment. Aha! Musimy, słuchajcie, zebrać 5 elementów tej skórki, żeby to móc zrobić. No dobra, rozumiem. Dobra, a jak tutaj wszystko jest porozdawane? Tak jest, dobra, super. No to walczymy, słuchajcie, kolejna walka i próbujemy dalej. To jest, słuchajcie, swego rodzaju challenge. Atakujemy dalej. Za chwilę może weźmiemy udział w wydarzeniu, które osiągnie czwarty poziom. Wyboru ma poziom, możesz na podkreślić na poziomie czwartym. Aha. Dobrze, słuchajcie, możemy zrobić w takim razie jeszcze tak. Możemy sobie coś tutaj ulepszyć. Słuchajcie, ja generalnie polecam wam wszystkim ulepszać rzeczy, które są bardziej jakby common, czyli na początku, słuchajcie, ulepszajcie te słabsze rzeczy, dzięki temu będziecie mogli po prostu częściej używać tych zaklęć. Moim zdaniem, słuchajcie, jest to super opcja. Dobra, 430, 500, 830, to jest super, ale nie będę teraz tego używał. Słuchajcie, to przyda nam się najbardziej, uleczanie. Okej. No i mordeczki, w tym momencie wjeżdżamy na poziom trzeci, zgadza się.
Dobra, nowy poziom, słuchajcie, mamy trzeci poziom, kozacko. Dostaliśmy troszeczkę helca dzięki temu. No i ja mam jeszcze stać mnie, słuchajcie, na ulepszenie. Jeszcze mnie stać, więc możemy zrobić dwie rzeczy. Albo inwestujemy w tarczę, co się przyda, albo atakujemy damage. No powiem wam, że bardziej szedłbym tutaj w tarczę. Bardziej szedłbym tutaj w tarczę, ewentualnie uzdrawianie. Dobra, robimy uzdrawianko, mordeczki. To się przyda. Chociaż tarcza też jest mega ważna, więc teraz będę ulepszał tarczę. No i okej. No i to jest na razie wszystko. Czy coś odblokowaliśmy dzięki trzeciemu levelowi? Chyba jeszcze nic. Chyba jeszcze nic, okej. W ogóle rzućmy sobie tutaj... A, nie mam dostępnego, bo chyba jednego wysłałem. Tak, dobra. Dobra, lecimy dalej, mordeczki. Nie ma się co czaić. Lecimy dalej, słuchajcie, z kolejnym przeciwnikiem. Uuu, nie będzie łatwo, nie będzie łatwo, moje kochane mordeczki. Możemy trafić na kogoś lepszego, więc no, zobaczymy, jak tutaj będzie szło. I tutaj już, słuchajcie, dużo dłużej szuka nam przeciwnika, nie? Dobra, generalnie nawet macie, słuchajcie, tutaj napisane, że jest to wyzwanie weekendowe z dużą nagrodą. Mega spoko rzecz. Wydarzenia te mogą mieć określone zasady dotyczące zdobywania punktów. Zasady te znajdują się w okienku wydarzenia. Możemy sobie tutaj pomijać wskazówki, tak? Dobra, o, jest. Dziewiątka na gwiazdeczkach, no dobra. Trafiliśmy prawdopodobnie na kogoś lepszego, aczkolwiek nie zrażajmy się, mamy tylko mniej HP, może uda się go pokonać. Dobra. No nawet tutaj już to mi za dużo nie daje. Nie zdążę użyć tego. Dobra, poczekamy i zaraz w niego rzucimy. Nie, nie zdążyłem, kurczę, ajajajajaj. No to był błąd. Dobra, czekamy. Aj. No, słuchajcie, to było do przewidzenia, że on tego użyje. Jest. Nie Ja pierdzielę, ale wyrwałem. I nie poszło. Oj, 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 mordeczki, no możemy mieć przerąbane generalnie w tej walce. Ale dobra, jeszcze go trafimy tym. Jeszcze oberwie, spoko, za 129, chociaż tyle. Dobra, nie mamy tarczy żadnej w tym. Ojej, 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 jak ja dostanę. Ojej, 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 jak ja dostanę. Ale on ma tarczę. Słuchajcie, możemy zrobić tylko tak. On użyje jakiejś dobrej tarczy, czy nie?
Za 600. Ale on ma, słuchajcie, 200 w tarczy. Dobra, ale oberwał konkretnie. Tylko że, czy to jest jego Nie, no nie mów. Nie mów, że to jest jego ostateczne. Dobra, spróbujemy tak. Nie, szybko! 30 AP jeszcze mam. Dobra, on mi nic już w tym momencie nie zrobi, ale... Czuję, że jesteśmy, słuchajcie, blisko zgona. Czuję, że jesteśmy blisko. No jak widzicie, dobra, teraz daj mi szybko. Muszę szybko użyć, słuchajcie, jakiegoś zaklęcia. Nie, to mi nie da. Dobra, żyję. Czym jest pajęczyna? Czym jest pajęczyna? O nie. Dobra, jeszcze żyję. Jakim cudem jeszcze żyję, nie wiem. Dobra, spróbujemy tak. Przegrałem. Nie mam już czym się wybronić. Aj! No słuchajcie, ale ten przeciwnik był naprawdę dobry. Jak widzieliście, miał wyższy poziom, przez co, słuchajcie, było mi ciężej z nim wygrać. Ale okej, próbujemy dalej, mordeczki. Próbujemy dalej i mamy jeszcze jedną próbę, ponieważ jedną też wcześniej przegrałem. No, miejmy nadzieję, że teraz uda się wygrać. Walczymy, kolejna próba. A kolejną mamy dopiero za pół godziny, więc już na tym odcineczku niestety nie zdołam zagrać. I mamy kogoś na naszym poziomie. Spoko. Ogniste dzbany. I to chyba jest koleś, który jest Polakiem, więc no, siemaneczko, siemaneczko. Dobra, przygotuj się. I'm ready, I'm ready, my friend. Z grubej rury, koleżka. Dobrze. On ma tarczę, więc i tak jest w stanie się, słuchajcie, obronić. Dobra. A on miał drugą osłonkę, no proszę, nie zorientowałem się. Dobra, ja sobie jeszcze tutaj trzasnę osłonę. On mnie za bardzo nie zaatakuje w tej walce. Dobra, zrobimy tak. Jest, zdążyłem. Ale to mi nic nie dało, to mi nic nie dało tak naprawdę. To jest potężne. Ale on ma cały czas healtha. Zrobimy tak.
Dobra. Poszło wszystko naraz. Wszystko naraz, mordeczki. Chyba jednego czegoś... On to zablokował, czy się nie... A, to dopiero leci. Pff. No to jest stary słabiutko, nie? Dobra, może tą bombą oberwie chociaż. To leczonko raczej było średnim pomysłem. Dobra, on już się przed niczym nie wybroni. Zrobimy o tak. O, on przed tym nie ma szans się obronić. Pięknie oberwał. No i czy będzie we mnie rzucał? Dobra, i tak, bo dwie karty mi tu wlecą i tak, więc warto. On ma jeden def. Dobra, oberwę tym konkretnie. Dobra, nie ma defa. Mordeczki, trzeba to wykorzystać. Uhuhu! Gościu, ale wyrwiesz. A nie wiem, jednak słuchajcie, zrobił mu się jeden defik. Ale dostał za 600. Siemanko. No tego, słuchajcie, sprzątnęliśmy bardzo ładnie. Dobrze wykorzystywałem karty, miałem też trochę szczęścia. Super. Lecimy po kolejnego przeciwnika, no kochani. Kochani. Acy przeciwnicy przy nas. Dobra. Okej, spróbujemy teraz zrobić tak. Złoto, pięknie. Do tego, a już tutaj ze złotym biletem. No ale tuż, kochani, walczymy teraz o księgę zaklęć. No i słuchajcie, trzymajcie kciuki. No już tutaj cały czas dostajemy informację, że możemy trafiać na coraz to lepszych przeciwników. No szkoda, szkoda. Czyli słuchajcie, generalnie im wyższy macie poziom, tym macie tutaj łatwiej, ale no, to jest chyba zrozumiałe, prawda? Dobra. Chociaż szkoda, mogłoby i poziom dostosowywać, wtedy każdy miałby równe szanse. Polish Squad, oj, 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 Aidrogoa. Nie znam nawet, nie wiem co robi ten ojej, ojej, czuję, że będzie... What? Co to za żółte te? Halko, to jest jakieś leczenie? Czy jakieś specjalne spele? Dobra, nie wiem za bardzo co to jest. Dobra, spróbujemy mu tak... Ej, dlaczego? Aha, bo to jeszcze nie ten. Pięknie, no ale raz tylko dostała. Pff, lipa w ogóle. Ona mnie może teraz pocisnąć jak chce. Myślałem, że to walnie 5 razy, nie? No żartujesz, gościu. Ojej, oj, kochani, chyba koleżka mnie tutaj posprząta w ogóle jak chce, nie?
Dobra, okej, nieważne. No niestety, słuchajcie, no zostaliśmy zniszczeni w ogóle, zmiótł nas z powierzchni planszy w parę sekund, to tak, pach. No niestety, mordeczki, nie udało się, kolejna próba dopiero za jakiś czas. Możemy tutaj odblokować nową próbę, ale już nie będziemy teraz w tym momencie tego robić. Wspaniałe miejsce, pierwsze logowanie każdego dnia. No tego nie odbiorę, bo nie mam tego, rozumiem. Zaklęcie i spalenie, tutaj jest kolejne, dobra, ale to zaś z znajomymi. A dzień zabawy, po tym, żeby ograniczyć, dobra, każda rozegrana walka zapewnia jeden punkt do tego wydarzenia. Mhm. Dobra, rozumiem. Dobrze, a więc tak, słuchajcie, to co mieliśmy tam do zrobienia, zrobiliśmy. Możemy, w sumie już nic nie ulepszymy teraz chyba z naszych kart. Dopiero gdy będę miał 600, więc no i tak nie możemy... A, tutaj mogę ulepszyć za ilość po prostu kart, ale nie będę tego teraz robił. Dobra, mordeczki, słuchajcie, w takim razie ja już tutaj generalnie podbierałem, klucz bohatera nie mogę. No i słuchajcie, zagrajmy sobie jedną waleczkę normalną, zobaczymy, co się tutaj dzieje na arenie. Jestem teraz w etapie trzecim, powiem wam szczerze, że jest całkiem łatwo, jest to jeszcze początek gry, więc no. Polscy magicy, ależ koleżka tutaj dojechał, trafił na Taksusia ZRT, no proszę, no proszę. Dobra. No on może się wydefować <laughs> generalnie. Ten defense mu dużo nie da. Dobra. Czekamy spokojnie. My mamy czas. Okej. Strzałka paraliżu to jest niezłe, to jest niezłe generalnie. Ajaj, dobra. O, to jest już bardzo dobre, mordeczki. Piękna osłonka teraz wjechała. A dobra, niestety użyłem tego przedwcześnie troszeczkę. No i generalnie nie mogę na razie nic zrobić. Wow! Pierwszy raz, słuchajcie, odblokowało mi wszystko, co jest? A, to mi aż zablokuje. Dobra, rozumiem. Ej, dziwne, pierwszy raz nie mogłem kompletnie nic zrobić, z tego co widzieliście. Trzeba się troszeczkę podleczyć.
Dobra, zablokowałem. No i ale atakowanie takimi pojedynczymi nie wiem, czy ma sens, mordeczki, bo ona nas w końcu wykończy właśnie takimi rzeczami. Na przykład. Dobra. No i prawdopodobnie już wygraliśmy, no. Wydaje mi się, że nic nie zrobi więcej. Tak jest, mamy to. Okej, super. No ale tutaj też musiałem się skupić. Wow, 30 łącznie dostałem. Generalnie zaznaczyłem sobie w ustawieniach szybka nagroda. Zaraz mogę wam pokazać, jak to zrobić. Wtedy po prostu nie czekacie tak długo i po prostu z automatu wam się wszystko tutaj pięknie, ładnie robi. Możecie to zrobić, słuchajcie, w ustawieniach tutaj. Szybka animacja nagrody. Ja sobie akurat daję to na tak, bo jest mi tak lepiej, nie? Dobra, tutaj cały czas zadanko trwa niestety. Dobra, mordeczki, słuchajcie, będę się z wami żegnał, do zobaczyska na kolejnych materiałach, to by było na tyle, ja jeszcze chyba nie mogę ulepszyć tutaj tej, nie tego, przepraszam, o tego, to by się w ogóle przydało ulepszyć. No ale nie stać mnie na to, niestety, aby się naprawdę przydało, tutaj za 600 dopiero. Dobra, w takim razie może jeszcze zawalczmy jedną waleczkę i wtedy dopiero, słuchajcie, zakończymy. Może jeszcze uda się zdobyć troszeczkę hajsu na szybko. Dobra. No ale jak widzicie, z odcinka na odcinek idzie mi też coraz lepiej, dlatego warto grać, słuchajcie, i poświęcać troszeczkę czasu. Naprawdę nie trzeba, słuchajcie, jakoś mega dużo grać, żeby coś w tej gierce osiągnąć. Okej. Patrzcie, zbejtuję go na tarczę. Chyba nie udało się go zbejtować. Aha. No co tam, koleżko, masz zamiar? Przyciśniesz tym, czy nie? Dobra, poszła kulka ognia w jego stronę. O, osłonkę mi zbił. Dobra, zróbmy tak. Oj, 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 mogłem chwilę zaczekać. Mogłem chwileczkę zaczekać z tym temacikiem. Leczymy się w takim razie trochę. No powiem wam, że koleżka na razie nas, kurczę, leje. Wow, ale to mu trzaśnie, mordeczki. Wow! Nie, w sumie słabo mu trzasnęło. Myślałem, że będzie mocniej. Efektywniej przede wszystkim.
No powiem wam, że jesteśmy na razie dojeżdżani, kurczę belka. Mam nadzieję, że to się zaraz zmieni. O, jak będzie mnie tak atakował dalej, to to się prędko nie zmieni. Dobra. Duży meteoryt. No i mordeczki, czy zdąży się uleczyć? Chyba nie. Chyba nie. Jest, udało się. No to już było, słuchajcie, troszeczkę ciężej. Już było troszeczkę ciężej. Dobra, szybka nagroda, dzięki. No i dostaliśmy kolejne 30. 29 golda, słabiutko, słabiutko, kochani. No niestety tego golda aż tak za zwykłe wygrane nie dostaje się zbyt wiele, ale mimo wszystko, słuchajcie, możecie oglądać, zdobywać oglądając reklamy i tak dalej, ja z tego oczywiście korzystam. Dobra, jak 600, słuchajcie, to jeszcze jedną waleczkę sobie zagramy, żeby ulepszyć kartę, kochani. Dobra, dawajcie nam kolejnego przeciwnika. Ale zobaczcie, że praktycznie cały czas wygrywam, więc naprawdę idzie mi spoczko. Pangeon, dobra. Słuchajcie, pamiętajcie też, że każdy bohater ma różne umiejętności, różni bohaterowie różnie się zachowują, więc no też musicie mieć to na uwadze i gdzieś tam to sobie wyuczyć się tego, nie? 172, a to 102, dobra. Na spokojnie, na spokojnie, kochani. Dobrze. Dobrze. No nie mam się czym za bardzo wybronić. Kulka ognia tutaj poleci. Ale wyrwałem jeszcze tym, kurczę. O, jak tu jakaś osłona mi nie wleci teraz, to będziemy mieli przypał, mordeczki. Dobra, jest osłonka, spoko, mam generalnie spory zakres do bronienia się, ale mogę się po prostu uleczyć też. Za 200. Powiem tak, no na razie mam przesrane. Wolę się troszeczkę jeszcze podleczyć. Dobra, zróbmy tak. Całkiem dobrze się broni, mordeczki, powiem wam tak. Ja pierdzielę. No i ona mnie teraz chyba zniszczy, co?
Nie! Nie zdążę! Ajajajajaj! No i słuchajcie, wszystko co dobre kiedyś się kończy. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Do zobaczyska, dajcie znać, słuchajcie, jak wam idzie i wbijajcie jeszcze raz do klanu, słuchajcie. Do zobaczyska na kolejnych materiałach. Trzymajcie się wszyscy bardzo, ale to bardzo mocno. Cześć!